Za nami wyjątkowa akcja schroniska. Mimo że rokrocznie przebiega ona pod innym hasłem, to wspólnym mianownikiem są zawsze zwierzęta. Tym razem tematem przewodnim były psie szpiegi.
Dzieje się dużo rzeczy, jak widzimy tutaj za mną i nie tylko. Bardzo dużo jest odwiedzających, którzy przyszli na psie szpiegi. Co to znaczy? Część osób oczywiście jest takich, które przyszła dzisiejszego dnia adoptować od nas naszego podopiecznego, ale oczywiście też są osoby, które były ciekawe, jak wygląda praca schroniska codzienna. Dzisiaj jest okazja porozmawiać ze specjalistami, a także tak naprawdę przygotować się do takiej adopcji, która jest planowana na przyszłość.
Taki dzień zdarza się tylko raz w roku. To doskonała promocja schroniska, ale też i okazja do znalezienia domu dla czworonożnych podopiecznych.
Każda część schroniska, czyli jego mieszkańcy, mają swoich wielbicieli i to tak naprawdę zaraz na wejściu widać, gdzie kto skręca. Także nie pokuszę się tutaj o pokazanie miejsca, które jest najbardziej atrakcyjne.
W niedzielę adoptowano 15 bezdomniaków, 9 dorosłych psiaków, 4 koty oraz szczeniaczek i młode kociątko. Jak informuje schronisko, większość czworonogów znalazła swoich nowych właścicieli spoza Bełchatowa. To jednak nie koniec akcji Psie Szpiegi. Do 29 czerwca można adoptować bezdomniaka za przysłowiową złotówkę.